Sylwester Kołecki, jesteśmy już po ogłoszeniu twojego angażu w Babilonie. Dzień dobry, Sylwek.
Witam, dzień dobry, witam wszystkich.
I od razu w Akademii Wilanów, jak widać z tyłu.
No tak, ja tu już nie jestem od wczoraj, jestem tu właściwie od przygotowań do pierwszej walki. Chwilę odpocząłem po pierwszej walce i pod koniec zeszłego roku już rozpocząłem treningi do następnej, wiedząc, że prędzej czy później zawalczę w tej bądź innej organizacji. Okazało się, że udało się nawiązać współpracę z organizacją Babilon MMA.
Babilonowi bardzo zależało na twoim angażu ze względu na nazwisko. No nie ma co ukrywać, że nazwisko Kołecki coś znaczy w polskim sporcie i w polskim MMA już teraz, tak? No bo ostatnia walka Szymona, zresztą siedzieliśmy razem, wiemy, jaki był rezonans po tej walce, coś niesamowitego. No i to też twoja wartość rośnie. Dobrze czasami mieć dobrze sytuowaną rodzinę, jak to się mówi, tak?
No dokładnie, na pewno to nie przeszkodziło, a pomogło. Zainteresowanie moją osobą wyraziły dwie federacje, w tym Babilon był najbardziej konkretny i przedstawił najlepsze warunki. Wydaje mi się, że obu stronom zależało, żebyśmy to właśnie my nawiązali tę współpracę.
Od walki z Joketiczem jesteś lepszym zawodnikiem w tej chwili?
Ja rozwijam się z treningu na trening, jestem na początku drogi w MMA i dla mnie każdy trening w tak mocnej grupie, ale nie tylko, bo i u siebie w klubie, on po prostu mnie rozwija, jest tyle elementów do poprawy. Zresztą nie ma zawodnika doskonałego i każdy musi poprawiać się i rozwijać dnia na co dzień. Ja nie jestem inny, ja, tak jak powiedziałem, jestem na początku swojej drogi i tych braków jest bardzo dużo i wydaje mi się, że jestem zdecydowanie lepszym zawodnikiem.
Tutaj miałeś okazję posparować. Rozumiem, że waga 93 kg to jest ta kategoria, chyba raczej niżej już nie będziesz, ani nie będziesz próbował schodzić, a do ciężkiej chyba też nie jest ci za szybko.
No, docelowo to jest 93, ale nie wykluczamy w pierwszych występach jakiegoś catchweightu bądź walki w kategorii ciężkiej, natomiast no, na pewno nie zgodzę się na walkę, ani trener Mirek Okniński nie zgodzi się na walkę z człowiekiem, który do tej ciężkiej zbija, bo to byłaby zbyt duża dysproporcja i nawet siła wyniesiona z podnoszenia ciężarów mogłaby tutaj sobie nie poradzić.
Siła jest siłą, a tlenowo ta siła da się przełożyć, bo tutaj jest ten długotrwały wysiłek tlenowy i ta siła jest przez dłuższy czas utrzymywana. Da się to przełożyć 1 do 1?
No staram się, nie jest to, jest to zupełnie inny wysiłek. Tu udało mi się zrobić raz 5 rund sparingowych i to było wszystko, na co mnie stać. To nie były jakieś rundy w megatempie. No, na pewno jest to inny wysiłek, tam wysiłek ciężarowy trwa 5 sekund maksymalnie, może 6. Tutaj trzeba się bić niekiedy 15 minut i jest to zupełnie co innego, natomiast ja dosyć szybko się do tego przystosowuję.
Powiedz mi tak, bo organizacja Babilon złożyła dobrą propozycję, to jest jakiś model sportowy, masz zaplanowanych powiedzmy 4 walki, 4 pojedynki, jakiś cel nadrzędny, czy raczej jest to po prostu z walki na walkę będziecie ustalać doraźnie, bo kibice pewnie też gdzieś patrzą na drogę Szymona i z kolei myślę, że bardzo porównywalnie będą tutaj określać ciebie, to już nie ma nawet co do tego wątpliwości, więc będą porównywać. Czy taki model, powiedzmy, właśnie pójścia jest opracowany z Tomaszem Babilońskim?
Na pewno na dzień dzisiejszy jest to ciężko to ocenić. Ja mam 18 sekund doświadczenia w klatce i nigdy nie zebrałem ciosu z małej rękawicy, takiego porządnego ciosu, więc ciężko jest to powiedzieć. Wydaje mi się, że stać mnie kiedyś na walki sportowe, natomiast być może trafi się taki rywal, który szybko zweryfikuje moje zapędy i skończy się to szybciej niż planujemy. Natomiast kontrakt jest podpisany na dłuższą ilość występów i gdzieś tam w drugiej fazie tego kontraktu planujemy już sportowe walki.
Zapytam cię, bo jeśli chodzi w ogóle o Babilon MMA, o poziom Babilona, jak ty to oceniasz? To jest dobra organizacja? Zadowolony jesteś z tego, że akurat do Babilona trafiłeś? Bo z tego co wiem i Fen zabiegał, gdzieś tam sondażowe rozmowy były, nie wiem jak inne organizacje, ale na pewno się interesowały, no bo chociażby z Browarem byłeś związany w pierwszej walce, tak?
Tak, ja z Browarem Północnym miałem kontrakt na dwie walki, natomiast oni po prostu przełożyli swój event. Ja nie ukrywam, że chciałem trafić do Babilonu. Jest to taka organizacja czysto sportowa i ja też już tym sportowcem jestem dość długo i gdzieś tam blisko mi było jakby wizją właśnie do tej organizacji. Jakie było pytanie jeszcze?
Nie, pytam ciebie o jak oceniasz w ogóle Babilon na swojej sportowej mapie.
Ja tutaj nie będę obiektywny, bo w Babilonie bił się mój brat, tam stawiał swoje, no nie pierwsze, ale drugie kroki i teraz ja jestem w tej organizacji, więc trudno powiedzieć coś złego, ale tak, czy ja jestem kibicem MMA w ogóle w Polsce, jest parę organizacji, które mocno śledzę, między innymi Babilon i podobają mi się te gale, podoba mi się poziom sportowy, widowisko jest na dobrym poziomie, także jestem bardzo zadowolony, że tam trafiłem.
Rywal.
Trzeba pytać organizatora, jeszcze są jakieś rozmowy prowadzone, jest tam jakiś, użyję swojego ulubionego słowa, wolumen rywali.
Nie masz jeszcze, tak? Rozumiem. <laughs> Widzę, że oglądasz wywiady.
No oczywiście wszystkie.
Cieszę się.
Jest jakiś wolumen tych rywali i tam no
Żona na mnie krzyczy za to słowo, że go używam i mówi, że nieadekwatnie, ale okej, kłócimy się.
tak, kolejka, żeby pokazać im miejsce w szeregu jest naprawdę długa, także no To już tam organizacja wybierze i zdecyduje, z kim będę się bił w tej pierwszej.
Ale potencjalnie już, powiedzmy, ta grupa jest, gdzieś padły jakieś pierwsze nazwiska. Ja cię nie pytam, żebyś powiedział, ale czy już padły jakieś pierwsze nazwiska, jakiś pomysł na Sylwka Kołeckiego w organizacji Babilon MMA w pierwszych walkach, załóżmy dwóch?
Tak, jest, padły jakieś nazwiska, są to między innymi zawodnicy, którzy już w Babilonie walczyli z różnym skutkiem, ale są to też nowi zawodnicy, których jeszcze nie widzieliśmy na tak dużej arenie.
Nad czym się teraz skupiałeś tutaj, jeśli chodzi o treningi w Akademii Wilanów? Może ciut wcześniej, bo też trenujesz pod okiem Łukasza Borowskiego, który no, ma kontuzję w tej chwili, wiemy o tym, ale tutaj między innymi bił się z Trypsonem, tak, który jest tutaj też.
No ja przede wszystkim przychodząc tutaj skupiam się, żeby ujść z życiem po każdym treningu i przetrwać to, natomiast tak na serio, no to każdy element mojego warsztatu, tej dyscypliny sportu wymaga poprawy i właśnie skończyliśmy zapasy, potem były kulanki, za chwilę robię boks z trenerem Jackiem Kucharczykiem, więc pracujemy przekrojowo.
Sylwek, opadł już kurz po KSW 58, tak już na koniec podsumowując wszystko. Szymon doszedł do siebie, wiem, że już był, bo trener mi powiedział, że był na treningu. Doszedł już do siebie, dotarło do niego, że zwyciężył, że to jest duży rezonans, duży odbiór, bardzo dobry odbiór kibiców w Polsce.
Tak, myślę, że tak. Już tą walkę wielokrotnie analizował. Ja jeszcze takiego materiału nie mam, sam bym chętnie obejrzał, bo zresztą widziałeś, jak na gorąco oglądałem, to ciężko tam wyciągnąć wnioski, natomiast
Skupić się, bo jeszcze redaktor przeszkadzał.
tak, i skupić się, ale tak jakby już na chłodno, to ja jestem bardzo zadowolony z postawy Szymona, między innymi dlatego, że dwóch ostatnich nocy po prostu przed walką nie przespał ze względu na swoje problemy prywatne, a udało mu się całkowicie zdominować tak mocnego rywala, jakim jest Martin Zawada, to niewątpliwie wielki charakter, wielki sportowiec.
To co, gratuluję wam obu w ogóle jako rodzinnemu teamowi. No, przekazuję jeszcze raz gratulacje. Też myślę, że to jest wielki dzień Szymona wtedy, kiedy razem to wszystko obejrzeliśmy. No i co, czekam na twoje wielkie dni, a na razie krok po kroku, step by step i mam nadzieję, że tak jak powiedziałeś na początku jakieś lightowe walki, a później ewentualnie powiedzmy te sportowe, Sylwek.
No, dziękuję bardzo za wywiad i pozdrawiam wszystkich.